Chwała Bogu. Dzięki Bogu za to, że On podjął się tego dzieła w nas, bo gdyby nie Jezus Chrystus, to nikt z nas nie miałby szans na zwycięstwo, na radość, na szczęście. Wiecie, tyle przeciwności, które stają na mm, drodze dziecka Bożego, a z wszystkich wyrwie go Pan. Chwała Bogu za to, wiecie, naprawdę. Chwała Bogu za to właśnie, że wyruszyliśmy za Jezusem Chrystusem, za tym, który e, nie zostawi ciebie samego. Za tym, który e, kiedy będą stawać te przeciwności na mojej, na twojej drodze, On chce pomóc. On chce być tym, który będzie pierwszy. On chce być tym, który będzie prowadził. Wiecie, chwała Bogu za to, bo nie ma innego takiego Pana na tej ziemi. Nie ma innego takiego Pana. Tylko On jest tym Panem, który się naprawdę o nas potrafi zatroszczyć i wie, czego potrzebujemy. I też przede wszystkim wie, przez co przyjdzie nam przejść i e, z czym zmierzyć. Wiecie, ja chciałem się z wami podzielić też z Ewangelii Mateusza. Ewangelii Mateusza, jedenasty rozdział. I tutaj chciałbym z jedenastego rozdziału, rozdziału od dwudziestego siódmego wersetu e, przeczytać. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec, i nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. Pan Jezus nasz mówi do każdego z nas: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni. Pójdźcie do mnie, przyjdźcie do mnie, a ja wam dam ukojenie. Wiecie, jak, jak my tego potrzebujemy właśnie, kiedy czujesz to obciążenie, czujesz te, te spracowanie, czujesz te, te, te wszystkie więzy, które by cię próbowały ściągnąć w dół, to Jezus mówi: przyjdź do mnie. Ja jestem tym, który cię uwolni, jestem tym, który da ci ukojenie. Wiecie, chwała Bogu za to, że Boże dzieci mogą tego doznawać, że ci, którzy należą do Jezusa Chrystusa, mogą tego doznawać, ale wiecie, jak nieraz okazuje się, że idziesz, stawaj, stają, stają naprzeciwko ciebie, naprzeciwko mnie przeciwności i próbują cię znowu zdusić. Znowu zdusić, próbują znowu z, jakby stłamsić cię do tego stopnia, że człowiek znowu jest związany, znowu jest Zgaszony. A Jezus mówi, patrz na mnie. Ja przyszedłem po to na tą ziemię, żeby dać ci ukojenie. W, w tym wszystkim. Wiecie, wszyscy, którzy wyszli za Jezusem Chrystusem, weszli poniekąd w doświadczenie. Ale wiecie, w, w każdym z tych doświadczeń On jest z nami. Choć wróg będzie szalał, będzie próbował z każdej strony podchodzić, to jednak Jezus jest z tobą. On czuwa nad tym. W pewnym momencie może się wydawać tobie czy mi, może się wydawać, nie, on już na pewno dał spokój, nie czuje już tego, ale On jest. On dalej jest, On dalej chce ciebie prowadzić, On dalej chce mnie prowadzić, żeśmy byli zwycięzcami. Wiecie, w pierwszej księdze Samuela, dwudziesty drugi rozdział. Tutaj w tym dwudziestym drugim rozdziale czy, on opisuje ten rozdział naprawdę straszne czyny, które się dokonały na kapłanach za to, że pomogli Dawidowi. I po tej wielkiej rzezi, po tej wielkiej tragedii, która tam się stała, tutaj czytałem od, od dwudziestego wersetu, ocalał tylko jeden syn Achimeleka, syna Achituba imieniem Ebiatar. Ten uszedł i przyłączył się do Dawida i doniósł Ebiatar Dawidowi o tym, iż Saul wymordował kapłanów Pana. Wtedy rzekł Dawid do Ebiatara: wiedziałem już w owym dniu, że Edomita, który tam był, doniesie o tym Saulowi. Ja spowodowałem śmierć wszystkich z rodziny twojego ojca. Pozostań przy mnie, nie bój się. Kto nastawać będzie na moje życie, nastawać będzie i na twoje życie, lecz u mnie jesteś pod dobrą opieką. Wiecie, kiedy tak czytałem te słowa i tak sobie pomyślałem, wiecie, choć kiedy wychodzisz za Panem, czeka mnie i ciebie wiele doświadczeń. Wiele doświadczeń, gdzie wróg będzie kombinował, jak cię podejść, byle tylko cię oszukać, żeby cię odciągnąć od Jezusa Chrystusa. To wiecie, my jesteśmy pod dobrą opieką u naszego Pana. My jesteśmy pod dobrą opieką i choć wydawałoby się, że wszystko grzmi wkoło, to nie bój się. Pozostań przy Jezusie Chrystusie. Pozostań przy Panu Jezusie Chrystusie i nie bój się. Bo tak samo jak nastawali na życie naszego Pana, tak samo jak nastawali z każdej strony, kombinował wróg, jak tu podejść, jak tu doprowadzić do jego upadku. Tak samo będzie chodził jak lew ryczący wkoło nas, ale jeżeli będziemy trwać w Jezusie Chrystusie, jeśli będziemy u naszego Pana Jezusa pod opieką, to jesteśmy w najlepszym miejscu. Ty i ja. Wielkie doświadczenie spadało zawsze na tych, którzy wyruszyli za Jezusem Chrystusem, ale właśnie dlatego Że wyruszyli za Jezusem Chrystusem, za tym, który daje życie. Dlatego wrogowi tak zależy, żeby zgasić ciebie i mnie. Chwała Bogu za to. Wiecie, widać właśnie to, że wszędzie, wszędzie ci, którzy szli za Jezusem Chrystusem, musieli zmierzyć się z doświadczeniem. Ale w tych doświadczeniach był Bóg, który, który decydował o tym, co dalej. I nigdy nie pozwalał wejść wrogowi dalej, niż człowiek był w stanie to znieść. I chwała Bogu, my właśnie do takiego Pana należymy. Bracie, siostro, chwała Bogu za to. Ja i ty należymy do Jezusa Chrystusa, u którego jesteśmy pod najlepszą opieką. To, co tutaj nawet jest opisane, gdzie Dawid mówi i mówił prawdę, bo był ten Abiatar pod dobrą opieką, bo z Dawidem był Bóg. Bo z Dawidem był Bóg. A o ile więcej my jesteśmy pod najlepszą opieką naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pozostaj u Niego. Ja i ty pozostańmy u Jezusa Chrystusa. Nie szukajmy czegoś innego, nie próbujmy iść gdzieś dalej. Szukać, może gdzieś indziej człowiek znajdzie coś lepszego. Nie, u Jezusa Chrystusa jesteśmy pod najlepszą opieką. Ja i ty, bracie, siostro. Nie mamy się czego bać. Jak wielka bitwa właśnie toczy się o to, by nie uwielbić Boga, by nie być Mu wdzięcznym za to, co nam daje. A mamy wspaniały czas. Wiecie, to jest aż, to się w głowie nie mieści po prostu, że mamy czas tak piękny, tak spokojny. A jak wielka trudność jest z tym, żeby uwielbić Boga, żeby uwielbić Jezusa Chrystusa, żeby właśnie tak jak tu też i Radek wspominał, żeby cieszyć się z tego, że możemy się spotkać, że możemy razem być, że możemy swobodnie, wiecie, naprawdę możemy śpiewać, normalnie śpiewać. Czy ktoś z nas musi się teraz ograniczać, żeby ciszej śpiewać? Śpiewasz normalnie, swobodnie możesz śpiewać dla Jezusa Chrystusa. Jak wielka bitwa się toczy o to właśnie. Spójrzmy na to, wiecie, gdzieś tak jak na tym myślałem właśnie, Jezus Chrystus, choć będziesz wśród tych doświadczeń, patrz na Niego. Patrz na Jezusa Chrystusa, patrz na tego, który może ci pomóc, na tego, który może cię ocalić, na tego, który może dodać ci sił, który może całkowicie prowadzić cię w zwycięstwie. Jezus Chrystus. W tym imieniu moje zwycięstwo, w tym imieniu twoje zwycięstwo. Choć wróg będzie kombinował. Dalej czytamy w tej pierwszej księdze Samuela też, dwudziesty trzeci rozdział, od dziewiętnastego wersetu. Lecz mieszkańcy Zyf wyprawili się do Saula do, do Gibei z doniesieniem: Dawid ukrywa się u nas w miejscach niedostępnych w Choreszy, na wzgórzu Hakila, na południe od pustyni. Teraz wtedy, jeżeli tylko zechcesz, królu, stąpić tam, to stąp, a już naszą rzeczą będzie wydać go w ręce króla. Widzimy tutaj doświadczenie Dawida. Już przyszli pomocnicy. Przyszli ci, którzy chcieli wydać go. Wiecie, gdyby nie Bóg, Gdyby nie Bóg, to dokładnie to by się stało. Gdyby nie Bóg, ale z Dawidem był Bóg. Dawid chodził z Bogiem. I teraz ty i ja, jeżeli będziemy chodzić z Jezusem Chrystusem, wróg będzie kombinował. To nie jest tak, że nie będzie kombinował. Wróg będzie kombinował, będzie próbował. I odpowiedział Saul: błogosławieństwo Pana niechaj spocznie na was, że zlitowaliście się nade mną. Wiecie, naprawdę, do takiego oszukaństwa do, doszli ci ludzie. Ci właśnie, którzy chcieli przeszkodzić Bożemu człowiekowi swobodnie iść za Bogiem. Idźcie więc, pilnujcie nadal, dowiedzcie się i wypatrzcie to miejsce, gdzie stąpa jego noga. Czy go tam kto widział, gdyż powiedziano mi, że na pewno knuje podstęp. I widzimy tutaj, Bóg troszczy się o Dawida. I tak samo chce troszczyć się o mnie i o ciebie, że kiedy wróg by się wydawało, kiedy by się wydawało, że wróg już cię otacza, że już cię ma, na pewno zabierze ci radość, na pewno zabierze ci szczęście, na pewno zabierze ci pokój, to wtedy ty masz Boga, masz Jego Syna Jezusa Chrystusa, który o wszystko się troszczy. W moim i w twoim życiu naprawdę On nad wszystkim czuwa. On nie pozwoli, jeżeli twój wzrok i mój wzrok będzie skierowany na Jezusa Chrystusa, to On nie pozwoli, żeby wróg cię pognębił, żeby wróg cię pokonał. Wypatrzcie więc i dowiedzcie się o wszystkich kryjówkach, w których się chowa. Potem powróćcie do mnie z czymś pewnym, a wyruszę z wami. Jeżeli jest w kraju, tropić go będę wśród wszystkich rodów judzkich. Ruszyli tedy do Zyf przed, Sa- przed Saulem. Lecz Dawid i jego wojownicy znajdowali się na pustyni Maon, na stepie, na południe od pustyni. Lecz gdy Saul wyruszył ze swoimi wojownikami, aby go tropić, doniesiono o tym Dawidowi, to też ustąpił ku skale leżącej na pustyni Maon. Gdy Saul o tym usłyszał, puścił się w pościg za Dawidem na pustyni e, Maon. I szedł Saul po jednej stronie góry, a Dawid ze swoimi wojownikami po przeciwległej stronie góry. A gdy Dawid śpiesznie uchodził przed Saulem, Saul zaś ze swoimi wojownikami już otaczał Dawida i jego wojowników, aby ich pojmać. Przybył posłaniec do Saula z doniesieniem: pójdź śpiesznie, gdyż Filistyńczycy wtargnęli do kraju. Zaniechał więc Saul pościgu za Dawidem i wyruszył na spotkanie z Filistyńczykami, dlatego nazwano tę miejscowość Skała Rozstania. Wiecie, wydawałoby się, że już go wróg ma. Naprawdę wydawałoby się, że wróg go już ma, już całkowicie. Jest pognębiony. Ale Bóg był z nim. Bracie, siostro, Jezus Chrystus jest z nami. Wiecie, naprawdę niech pomoże nam nasz Pan Jezus Chrystus, tylko w Nim jest nasza nadzieja. Moja nadzieja, twoja nadzieja, bracie, siostro, żeby właśnie wyrwać się z, z, pośród tego wszystkiego, czym by wróg próbował skrępować Boże dzieci. Czym by chciał skrępować nas, żebyśmy mogli się cieszyć i radować z tego powodu, że mamy Go.
Że On daje nam taki czas. Wiecie, naprawdę gdzieś tak cały czas gdzieś mam na sercu właśnie, żeby tak wykorzystywać ten, ten czas, tak być właśnie, żeby później nie żałować. Wiecie, bo kiedy zabraknie tego czasu, co wtedy ja i ty zrobimy? Kiedy już okaże się, że nie będzie można tak swobodnie, to co wtedy? Czy, ben, czy będę miał wtedy uczucie, że wykorzystałem maksymalnie? Czy będę miał wtedy takie przeświadczenie, że Panie, ja na tyle, ile dałeś mi sił, ja zwyciężałem i szłem dzięki Tobie. Ja chciałem skorzystać z tego, maksymalnie wykorzystałem. I nie żałuję tego, gdzie Ty mnie dalej wprowadzasz. Ale chcę czerpać, chcę czerpać od Ciebie właśnie zwycięstwo i wierzę, że Ty mnie będziesz ochraniał. I tu właśnie już wróg szykował zagładę na Dawida, a Bóg go zachował. I tak samo ciebie i mnie, bracia i siostry, jeżeli trzymać się będziemy Jezusa Chrystusa, On będzie ciebie zachowywał. Ale tak jak było wcześniej już wspomniane, gdzie Słowo Boże mówi do nas. Zostań przy Jezusie Chrystusie. Należ do Niego. Wiecie, dalej, dalej czytamy w dwudziestym szóstym rozdziale. dwudziesty szósty rozdział tutaj czytamy od pierwszego wersetu. Znowu ci Zyfijczycy. Wiecie, jak kiedyś zacząłem, zacząłem się tak zastanawiać nad nimi. Wiecie, jak oni próbowali pomóc, wydawałoby się dla Saula. Jak oni próbowali, jak oni byli podlegli wrogowi, żeby tylko wydać Dawida, żeby tylko Dawid został wydany, żeby ten człowiek nie, nie mógł swobodnie iść za Bogiem. I przyszli Zyfijczycy do Saula, do Gibei z doniesieniem: Dawid ukrywa się na wzgórzu Hakila, na skraju puszczy. Już znowu wydali, już kombinowali, żeby Dawida wydać, żeby Dawida zniszczyć. I tak wróg będzie kombinował z każdej strony, będzie wysyłał swoich posłańców. Będzie wysyłał tych, którzy wydawałoby się, że, że mogą tam gdzieś być koło ciebie. Ale oni będą kombinować właśnie, żeby tylko wróg będzie wysyłał ich, żeby tylko ciebie wydać, żebyś tylko się poddał, żebyś tylko zrezygnował. Ale ty trwaj w Jezusie Chrystusie, ja i ty. Należmy do Jezusa Chrystusa i nie poddajmy się. On nas wyswobodzi. On nam pomoże, On mi pomoże, On tobie pomoże. Ja, niech Pan Jezus pomoże nam, naprawdę niech nam pomoże.
Ruszył tedy Saul i pociągnął ku pustyni Zyf, a z nim trzy tysiące wojowników wybranych z Izraela, aby tropić Dawida na pustyni Zyf. Wiecie, gdyby nie Bóg, gdyby nie Bóg, to jemu by się to udało. Ale dlatego, że Dawid miał Boga. Dlatego, że Dawid chodził z Bogiem. Dlatego, że on miał nadzieję w Bogu. Dlatego to się nie udało. Dlatego dla mnie i dla ciebie, bracie i siostro, wróg nie złapie nas tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy należeć do Jezusa Chrystusa. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy Jezus Chrystus będzie na pierwszym miejscu. Wróg nas nie złapie wtedy. Nie ma takich szans. Ale kiedy opuścisz Pana, kiedy twój wzrok, mój wzrok zacznie patrzeć gdzieś indziej, to jest właśnie wtedy to miejsce, do którego wróg by chciał ciebie wprowadzić. Bo wtedy macie jak na talerzu. Może cię zniszczyć, może mnie zniszczyć. Chwała Bogu za Jezusa Chrystusa, chwała Bogu. Choć kiedy poszliśmy za Jezusem Chrystusem, nie weszliśmy w łatwe doświadczenie. Naprawdę weszliśmy na wąską drogę. To nie jest droga, którą zmierza cały ten świat. To nie jest droga, która jest łatwą drogą. Szkoły, nie wiadomo jakie przeszkody na tej ziemi nie, nie mają nic nawet wspólnego z tym, co się dzieje tutaj. Kiedy wyruszyłeś za Jezusem Chrystusem, jak ważne jest, żeby się Go trzymać. Puścisz się na chwilę, na chwilę spróbujesz sam pójść. Wiecie, te wszystkie nauki ludzkie próbują uczyć człowieka tego, żeby stał się coraz bardziej samodzielny, coraz bardziej sprytny, coraz bardziej taki, wiecie, polegający na sobie. Był pewny siebie. Są, są wielkie szkoły, które uczą właśnie tego, żebyś był pewny siebie. Te wszystkie nauki w głównej mierze uczą tego. A wiecie, nauka Jezusa Chrystusa co robi? Ona całkowicie chce uzależnić ciebie i mnie od Niego. Bo dosko- doskonale Bóg wie, że kiedy my sami pójdziemy w ten bój, to nie damy rady. Ja i ty nie damy sobie rady. To, to nie ma szans. My musimy trzymać Jezusa Chrystusa. Tylko On może przeprowadzić mnie i ciebie, bracie, siostro. Tylko On może mnie i ciebie zachować od zła. Tylko On może dać mi i tobie radować się i być wdzięcznym Mu za to, co nam okazuje, że daje nam taki czas. Chwała Bogu, wiecie, naprawdę gdzieś widać, jak ciało nie jest kompatybilne. One, one nie nadaje się do tego, ale Jezus Chrystus powołał ciebie i mnie i kiedy poddajesz się Mu, to widzisz, jak to wszystko musi być poddane pod Jego stopy. I nie ma szans, że ciało, czy wrogowie, czy nie wiadomo czym by wróg nie próbował zatrzymać. Ty będziesz szedł, ja będę szedł. Będziemy radować się, że mamy Jezusa Chrystusa. Będziemy szli dalej. Ciężki czas, w którym żyjemy.
Ewangelia Łukasza, dziesiąty rozdział. Tu chciałbym jeden werset przeczytać. Idźcie, yy, trzeci werset. Idźcie, oto posyłam was jako jagnięta między wilki. Wyobraź sobie teraz tą sytuację. Nasz Pan mówi, idźcie, oto posyłam was jako jagnięta między wilki. Pójdź dzisiaj, jakbyś to zobaczył, gdyby ktoś z nas mógł to zobaczyć tak na żywo, co by się wtedy wydarzyło? To... Pff, ale to, co jest po ludzku niemożliwe. Wiecie, bo to nie jest możliwe na tej ziemi, żeby puścić jagnięta między wilki i żeby te jagnięta nie były uszkodzone, ale wiecie, kiedy Bóg cię pośle między te wilki, kiedy to Bóg poprowadzi mnie i ciebie, kiedy to w Jezusie Chrystusie będziemy szli, to nic nam się nie stanie. My będziemy bezpieczni, choć te wilki chcie, chciałyby nas za wszelką cenę pochłonąć, za wszelką cenę zniszczyć. To nie ma takich szans, ale wiecie, tutaj to pokazuje. To, co Pan Jezus mówi, to pokazuje powagę tej sytuacji, tego doświadczenia, w którym jesteśmy. Jesteśmy posłani jako jagnięta między wilki. Tu jest potężne niebezpieczeństwo dla mnie i dla ciebie na tej ziemi. Moje bezpieczeństwo i twoje bezpieczeństwo jest tylko w Jezusie Chrystusie. Tylko tam jesteśmy bezpieczni. Wszystko, co odbiega od Jezusa Chrystusa, co nie jest w Jezusie Chrystusie, to jest dla nas potężnym niebezpieczeństwem. I krocząc na tej ziemi doznajemy, jak wiele przeciwności staje przeciwko mnie i przeciwko tobie. Ale jeszcze raz zaznaczę, u Jezusa je, jesteś pod dobrą opieką. Tylko u Jezusa jesteś pod dobrą opieką. Tylko Jezus Chrystus może zachować ciebie i mnie. Tylko On może dać, że będziemy radować się i cieszyć z tego i będziemy dobrze przede wszystkim wykorzystywać to, co On nam dzisiaj daje. Dobrze wykorzystywać, nie źle. Jeszcze wracając do tego przykładu tego Dawida. Wiecie, Bóg czynił w nim swoje dzieło, wspaniałe dzieło. On doprowadzał go i przemieniał. Doprowadzał go w miejsca, gdzie gdyby spoległ na sobie, to nie byłby doprowadzony. I wiecie, ten, ten Boży sługa mógł w momencie, kiedy naprawdę to była chwila, mógł się zemścić, mógł sam zakończyć temat życia Saula. On tego nie zrobił. Dlaczego? Bo Bóg go prowadził i dzięki temu go zachowywał. I tak samo mnie i ciebie, bracie i siostro, nasz Pan Jezus Chrystus przeprowadzi. Tylko trzymajmy się Go, naprawdę Go potrzebujemy. Zdaję sobie dziś sprawę z tego, jak bardzo potrzebuję Jezusa Chrystusa, jak potrzebujemy Go w tych wszystkich doświadczeniach, bitwach. Potrzebujemy naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Nie ma, nie ma siły, nie ma oparcia w tym ciele. Nie ma. Po prostu nie ma. Choćby nie wiadomo, jak inteligentny człowiek był, nie wiadomo, jak, jak mądry, to jeżeli nie oprze się na Jezusie Chrystusie, nie poradzi sobie. Nie poradzi sobie. Wróg pokona, zamknie i będzie, będzie się wydawało, że słuchaj, przecież nie ma żadnych przeszkód, żeby się radować, a nie będziesz się radował. Masz wszystkie możliwości, żeby cieszyć się i dziękować Bogu. Nie będziesz dziękował Bogu. Wróg tak pozamyka. Przez różne dziwne rzeczy. Dlatego tak bardzo potrzebujemy Jezusa. Chwała Bogu za to. Wiecie, ja jedyna moja nadzieja w Jezusie Chrystusie i twoja nadzieja w Jezusie Chrystusie. Jeżeli w Nim będziesz spolegał, to naprawdę to, to nie ma szans. Wiecie, dlaczego, tak ostatnio się zastanawiałem, dlaczego wróg tak walczy? Wiecie, że jak ciężko bratu, siostrze okazać miłość, a jak łatwo okazać miłość dla człowieka ze świata. Wiecie, jak ile, ile jest ludzi na tej ziemi wierzących, wierzących ludzi, którzy dla ludzi ze świata są w stanie dużo więcej okazać dobra niż dla brata, siostry, którego widzą, z którym mieszkają, z którym są. Wiecie, wiecie, jak potężna bitwa tylko pokazuje to jest, jak potężna bitwa. Wróg nie chce, żeby tak było. Nie chce, żebyśmy byli swobodni w Jezusie Chrystusie. On chce nas skrępować. On chce skrępować mnie, On chce skrępować ciebie. Jak potężna bitwa się toczy na tej ziemi. Wiecie, naprawdę potężna bitwa. Dlatego potrzebujemy naszego Pana Jezusa Chrystusa i niech On nam pomoże. Niech On pomoże Tobie, bracie i siostro. Niech, niech pomoże mi. My Go potrzebujemy. Naprawdę Go potrzebujemy. Wiecie, jak człowiek zemdleje, to od razu wszyscy, wszyscy wiedzą, że trzeba od razu okna otwierać, bo ten człowiek potrzebuje świeżego powietrza. On potrzebuje tego. O ile więcej my potrzebujemy Jezusa Chrystusa. Potrzebujemy tego, naprawdę tego potrzebujemy. Bo jeżeli nie będziemy się karmić naszym Panem, jeżeli ja nie będę się karmił, ty się nie będziesz karmić, to po prostu nie będziemy mieć sił, będziemy mdleć, padać. A wrogowi na tym zależy. Jeszcze raz zaznaczę, jeszcze raz zaznaczę, naprawdę wydawałoby się, że żyjemy w czasach, gdzie powinniśmy maksymalnie wykorzystać. A spójrzcie, jaka bitwa jest. Spójrzcie, jaka jest bitwa, jaka ciemność idzie na tą, na tą ziemię. To tylko pokazuje, jak Duch Święty uchodzi już. Coraz bardziej czas się przybliża. Coraz większa bitwa jest. Żeby swobodnie iść za Chrystusem. Żeby cieszyć się, żeby móc właśnie to, co było tu wspomniane. Radować się i być wdzięcznym Bogu. Wiecie, niech Pan Jezus nam pomoże, bracia i siostry, niech nam pomoże. W Nim jest moja nadzieja i twoja nadzieja. Tylko On może nam pomóc. Naprawdę tylko On może nam pomóc na tej ciemnej ziemi, na której żyjemy. W tym ciemnym czasie, w którym jesteśmy. Niech pomoże nam. Amen.